Dzień dobry Państwu, nazywam się Anatol Karoń, jestem mieszkańcem osiedla, które kiedyś nazywało się Osiedle Młodych, dzisiaj nazywa się Osiedle Szaserów, ale kiedyś właściwie pierwotnie miało się nazywać Osiedle Bezdomnych Kochanków. Mieszkam tutaj, zamieszkałem tutaj na tym osiedlu w roku 1960, czyli w zasadzie wtedy, kiedy to osiedle powstawało. To osiedle w zasadzie zaczęło być budowane w 1959 i 60. Wtedy właściwie główne budynki tego osiedla już powstały. Z tym, że to osiedle oczywiście wyglądało zupełnie inaczej. Ale chciałem jeszcze wrócić do wcześniejszej historii. Otóż to osiedle powstało w gruncie rzeczy w miejscu, gdzie kiedyś była twierdza. To była twierdza. Warszawa kiedyś w XIX wieku jeszcze została przez Rosjan zrobiona tak zwaną twierdzą i otoczona wałem fortów. I tutaj był, o ile pamiętam, fort Grochów 11B, zdaje się, o ile pamiętam, już nie pamiętam dokładnie daty, ale w każdym razie na tym miejscu, gdzie było osiedle, stał fort otoczony fosą. I ten fort wtedy, kiedy Rosjanie się wycofali w 1915 roku, ten fort został zniesiony w zasadzie. Te forty zachowały się jeszcze po drugiej stronie Wisły. Tam jest dość, dość sporo takich fortów, które czasem do dzisiaj jeszcze są używane, czasem są trochę zaniedbane. Natomiast po tej stronie Wisły w zasadzie te forty zostały rozebrane. I właściwie wtedy, zaraz po wyjściu Rosjan, Grochów został dopiero wtedy przyłączony do Warszawy. Grochów nie był Warszawą do 1916 roku. I tak naprawdę wtedy też powstało Towarzystwo Przyjaciół Grochowa i to Towarzystwo Przyjaciół Grochowa przekształciło się potem w Towarzystwo Przyjaciół Warszawy, do którego również należę. Ale pierwotnie rzeczywiście zaczęło się od tego właśnie Towarzystwa Przyjaciół Grochowa. Jest gdzieś taki portal chyba w Urzędzie Miasta, gdzie można zobaczyć takie mapy Warszawy z 1926 roku, z 1945 roku i obecnie tam z 85, tam no, kilka jest tych obecnych map, ale jest to bardzo fajnie zrobione, ponieważ można zerknąć i tylko przełączać lata i na ten sam fragmencik popatrzeć, jak wyglądał w 26, jak wyglądał w 45, jak wygląda obecnie. I kiedy patrzymy w 26, a nawet w 45 Nie widać już tego fortu, który już został rozebrany, ale widać jeszcze takie resztki fosy, które otaczała ten fort i kształt, taki kształt trapezoidalny kształt, który jest bardzo charakterystyczny dla fortów wojskowych. I kiedy rozebrano ten fort, w zasadzie tutaj były pustki. Istniały tylko dwa budynki tuż nad torami. Tam zaraz przy ulicy Makowskiej, za działkami, stoją sobie dwa budynki, które były budynkami kolejowymi i które były postawione jeszcze przed 26 rokiem. One sobie stały. Natomiast w zasadzie stąd prawie do samej Grochowskiej było kompletnie, kompletnie pusto. No i właśnie w 1959 roku spółdzielnia, robotnicza spółdzielnia, która no, jakby została założona przez ludzi, którzy po prostu nie mieli gdzie mieszkać i którzy byli młodymi ludźmi bardzo, założyła spółdzielnię, która właśnie pierwotnie miała się nazywać Osiedle Bezdomnych Kochanków, potem ją przemianowano, ponieważ była to zbyt frywolna nazwa, w związku z czym zmieniono ją na Osiedle Młodych. No i do dzisiaj, do dzisiaj ta spółdzielnia nazywa się Osiedle Młodych, chociaż tak naprawdę ona w pewnym momencie się rozrosła tak bardzo, że w końcu samo Osiedle Młodych, to nasze, wydzieliło się z niej i zaczęło się nazywać Osiedle Szaserów. No i może i słusznie, dlatego że dzisiaj no, średnia wieku to jest gdzieś 70 lat, ponieważ to są 70-80 lat, ponieważ to są ci młodzi, którzy młodzi byli właśnie w roku 1960. To osiedle na początku było bardzo, wyglądało zupełnie inaczej. Stały tutaj bloki, ale było kompletnie pusto. Te bloki były najczęściej, znaczy w ogóle nieotynkowane. Ja jako dziecko pamiętam, bawiłem się tutaj wśród tych bloków, które no, po prostu były z takich pustaków cegieł, zupełnie nieotynkowane. Co więcej, ja jeszcze pamiętam jako dziecko, że zostały tutaj dwa takie relikty z tego starego fortu. Otóż przy ulicy Romea i Julii, notabene ulica Romea i Julii wzięła się właśnie od tej ulicy Bezdomnych Kochanków. Przy tej ulicy stał bunkier. Taki jakiś betonowy bunkier. Ja mało z tego, mało już pamiętam, bo to rzeczywiście miałem wtedy pewnie z 5-6 lat. Natomiast myśmy się jako dzieciaki tam bawili i włazili na ten bunkier, ponieważ no, to były jakieś ruiny tego bunkru, w związku z czym, ponieważ to było niebezpieczne, w końcu to po prostu zabrali. I jeszcze fragment jeden przy ulicy Szaserów, naprzeciwko szkoły, stała sobie taka budka wartownicza. I to były resztki tego starego fortu, to już potem zupełnie znikło. No w każdym razie to osiedle było zupełnie łyse i sami mieszkańcy w zasadzie zaczęli sadzać tutaj zieleń. I ta zieleń stopniowo stała się jednym z najfantastyczniejszych rzeczy na tym osiedlu. Otóż to rzeczywiście to osiedle jest spełnieniem takiego marzenia architektów warszawskich o mieście ogrodzie.
Tutaj rzeczywiście mieszka się jak w ogrodzie, jest mnóstwo zieleni, jest mnóstwo ludzi, którzy bardzo sobie cenią tą zieleń. Aczkolwiek jest sporo takich ludzi, którzy uważają, że w zasadzie wszystkie drzewa należałoby wyciąć, bo to tylko śmieci, liście spadają, trzeba sprzątać i w ogóle najlepiej by było położyć asfalt, wtedy by było bardzo porządnie, kostkę Bauma, w ogóle będzie wtedy idealnie czyściutko, w ogóle nie trzeba będzie sprzątać. Ja należę raczej do tych bałaganiarzy, którzy wolą te liście opadające i tą zieleń, która daje nam powietrze, którym tutaj oddychamy. Jest tutaj rzeczywiście taki mikroklimat. To osiedle rzeczywiście, no ja mieszkałem tutaj od 60 roku z przerwami, oczywiście. I to osiedle ma rzeczywiście taki fantastyczny mikroklimat w sensie i klimatu, i w sensie klimatu takiego psychicznego, ponieważ mieszka tutaj, zresztą co ja Państwu będę mówił, no nie można być normalnym mieszkając na ulicy Szklanych Domów. Ulica Szklanych Domów, czyli ulica to jest taka idea wzięta z Żeromskiego, z Przedwiośnia, kiedy no, opowiadano o tej przyszłej Polsce, że ona będzie taka wspaniała, że wszystkie domy będą szklane. No to jeśli się mieszka na takiej ulicy, nie można być <laughs> osobą zupełnie normalną. I tutaj rzeczywiście mieszka cała masa ludzi, którzy właśnie nie są normalni, ale w takim pozytywnym sensie, ponieważ są artystami. No ja sam jestem artystą plastykiem, uczę również, znaczy jestem też historykiem sztuki, uczę dzieci rysunku, malarstwa, historii sztuki, ale mieszka tutaj bardzo wielu artystów. Mieszka na przykład Dorota Brodowska, która jest świetną, naprawdę fantastyczną artystką, która tworzy niesamowite, niesamowite rzeczy. W zasadzie trudno powiedzieć, bo ona jest malarką, ale maluje, to jest tak zwane malarstwo materii, które często jest gdzieś na pograniczu malarstwa i rzeźby. Mieszka tutaj też sporo muzyków. Ja mieszkałem na klatce z dwoma, właściwie trzema muzykami, ponieważ miałem dwóch kolegów, Wojtka Zduniaka i Michała Zduniaka. Obydwaj byli, znaczy ich tata był muzykiem, saksofonistą. Wojtek został kontrabasistą i basistą, a Michał został jednym z najlepszych perkusistów jazzowych w Polsce i w zasadzie naprawdę byłby do dzisiaj, gdyby nie zachorował na raka i nie zmarł. W każdym razie rzeczywiście byłem na jego jednym z ostatnich koncertów, gdzie on grał ze Stanisławem Sojką. Sojką był naprawdę świetnym muzykiem, a przy okazji fajnym kumplem, bo żeśmy biegali tutaj po wszystkich drzewach po okolicy. Uwielbialiśmy łazić po drzewach. Tutaj też mieszka taki Piotr Gliński, na którego zresztą notabene mówią panie premierze, <laughs> bo nazywa się podobnie jak ten nasz wicepremier.
Natomiast on jest perkusistą z kolei w takiej fantastycznej kapeli ze wsi Warszawa. Także no, jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo wielu artystów. Mieszkał tutaj też taki człowiek, który się nazywał Wiesiek Orłowski, który był gitarzystą, miał taki zespół Jak Wolność to Wolność, śpiewał fantastyczne piosenki. No niestety też już nie żyje, ale żyje z kolei inny gitarzysta, który właśnie mieszka do dzisiaj w bloku obok, Krzysztof Ostas, który również śpiewał z Wieśkiem te fantastyczne piosenki. Także naprawdę jest to takie miejsce wyjątkowe, to osiedle młodych i ma naprawdę taki wyjątkowy klimat. Chciałem też Państwu opowiedzieć, że jako dziecko strasznie fascynowałem się kosmosem. Zresztą to były takie czasy kosmiczne, ponieważ ja się urodziłem 13 października, a tuż przed moimi urodzinami, 4 października 1957 roku, poleciał pierwszy Sputnik i zaczęła się era kosmiczna. W 1961 roku poleciał Juri Gagarin. Ja pamiętam, że kiedy Aleksiej Leonow wyszedł w otwartą przestrzeń kosmiczną, byłem chyba w drugiej klasie podstawówki i napisałem poemat na tą cześć. No w każdym razie bardzo się fascynowałem tym kosmosem i kiedy już trochę podrosłem, fascynowałem się też chemią. Miałem tajne laboratorium w piwnicy. No i właśnie na podwórku założyliśmy spółkę rakietową. Postanowiliśmy zrobić rakietę. Wykorzystywaliśmy do tego takie gilzy od rakietnic, od łusek. Te rakiety były na paliwo saletrę z cukrem putrem, mieloną w takim młynku, który dawniej był przeznaczony do mielenia kawy. No i robiliśmy te rakiety. Na początku te rakiety latały nam bardzo dziwnie, ponieważ wylatywały w powietrze, a potem zaczynały krążyć w ogóle na wszystkie strony, bo nie wiedzieliśmy jeszcze, jak to zrobić. W końcu ja odkryłem, że trzeba zrobić komorę spalania. No i wtedy rzeczywiście, jak już tak zrobiłem, to te rakiety latały gdzieś na, no ja wiem, 150 metrów. Także naprawdę, naprawdę nieźle to było. Zresztą no, interesowaliśmy się różnymi rzeczami, między innymi na przykład jeden z kolegów, Andrzej Drabik, uczył się w technikum łączności. No i postanowiliśmy w pewnym momencie, ponieważ Krzyś Ostas, mój kolega, nie miał telefonu. A wtedy, żeby mieć telefon, trzeba było zwykle czekać jakieś 15 lat. Więc ci, którzy założyli sobie, ja akurat miałem telefon, ci, którzy sobie założyli telefon, no to na początku to już mieli. Natomiast ci, którzy tego nie zrobili, potem bardzo długo czekali, aż im założą, chyba czekali <laughs> aż do upadku komunizmu. Natomiast myśmy postanowili coś na to poradzić i założyliśmy pierwszą prywatną linię telefoniczną. Połączyliśmy, zdaje się, właśnie wtedy Andrzeja z Krzysiem, jeszcze z sąsiedniego bloku Jeden kolega, jeszcze jedna koleżanka. Andrzej miał wtedy telefon. Najpierw chcieliśmy jeszcze przeciągnąć ten kabel do mnie, do bloku, żeby mnie podłączyć. I wkopywaliśmy ten kabel w ziemię, ale jakoś nam się znudziło, zostawiliśmy go na następnego dnia to zrobić. Jak przyszliśmy następnego dnia, to już tego kabla nie było. Także do mnie niestety się nie dało podciągnąć tej prywatnej linii telefonicznej, ale za to ja miałem normalny telefon, w związku z czym dzwoniłem do Andrzeja, ponieważ Andrzej miał telefon, on zrobił taką centralę na 10 abonentów i dzwoniłem do Andrzeja i mówiłem: Andrzej, daj mi Krzysia. No i on przełączał mnie wtedy, ja dzwoniłem do Krzysia, który telefonu nie miał, w związku z czym no, była właśnie taka pierwsza prywatna linia telefoniczna. Jak już wspomniałem, miałem tajne laboratorium w piwnicy, no i oczywiście bardzo interesowałem się różnego rodzaju doświadczeniami, ale głównie interesowały mnie różnego rodzaju wybuchy. Robiliśmy te rakiety, ale fajnie, to tak fajnie jest, jak coś wybucha, w związku z czym zmieszałem kalichlorek z czerwonym fosforem i powstała taka substancja, która przy uderzeniu wybuchała. To była taka detonująca substancja. No i zafascynowany tym poleciałem wieczorem właśnie do Krzysia, już była gdzieś 8 wieczorem i przyszedłem, mówię: słuchaj, ale fajna rzecz, słuchaj, mam taką substancję, która jak się uderzy, to robi tak puch. No i mówię, chcesz zobaczyć? I tak mu na parapet wziąłem taką malutką cząstkę, że tak powiem, tego dosłownie tyle, ile się pieprzu do zupy sypie. Krzyś taki przerażony, bo tam mama była, mówi, a to nie będzie głośno? Ja mówię, nie, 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 to tylko tak puch zrobi. Wziąłem łyżeczkę, stuknąłem, jak nie wybuchnie to po prostu, jakby ktoś z armaty wystrzelił. Matka Krzysia przyleciała, Chryste, wysadzicie mnie w powietrze, w ogóle co to jest? No i no, w każdym razie faktycznie, no efekt był taki, że jak się na przykład wzięło taki malutki, pamiętam, bardzo malutko tego na klatce schodowej, przy dziesięciogroszówką to jakby przykryłem i nadepnąłem, no to wszyscy wyskakiwali na klatkę, mnie już oczywiście tam nie było. No ale potem koledzy z kolei chcieli mi zrobić dowcip. Jak siedzę sobie w domu i nagle słyszę taki potworny huk na klatce, wylatuję, patrzę, tylko tli się tam resztka i nie wiedziałem, co to jest. Potem mi dopiero koledzy powiedzieli, że właśnie jeden z nich, znaczy we dwójkę robili mi taki kawał, jeden nasypał tam, tylko nasypał zbyt, nie mieli doświadczenia, tak jak ja, nasypał zbyt dużo tego kalichlorku, jak przydeptał, to po prostu to tak huknęło, że ten kolega wyleciał z klatki, właśnie ten drugi mi opowiadał, on wyleciał z klatki przerażony, biegł jak opętany i krzyczał: nogę mi urwało, nogę mi urwało. Właśnie, bo zapomniałem jeszcze opowiedzieć o jednym moim serdecznym przyjacielu, mianowicie Mirku Zbrojewiczu, który dzisiaj jest bardzo znanym aktorem. Jeśli ktoś nie kojarzy, to wystarczy obejrzeć film Chłopaki nie płaczą. Jest tam jedna z fantastyczniejszych jego ról.
Właśnie zagrał tam Gruchę, niejakiego Gruchę. Mirek Zbrojewicz był moim kumplem, objechaliśmy stopem pół Europy razem i pół Polski. I Mirek miał taką kolekcję plastikowych samolotów, jak to się kiedyś sklejało. Wisiały u niego nad łóżkiem, w ogóle bardzo dużo miał tych kolekcji tych plastikowych samolotów. No ale samolot plastikowy, jak sobie tak wisi, to nic się nie dzieje, a myśmy byli jednak chcieli, żeby coś się działo, w związku z czym ja wpadłem oczywiście na pomysł, żeby ponapychać je saletrą i od Krzysia Ostasa z czwartego piętra podpalić i puszczać. One wtedy tak fajnie lecą, dymią się i po prostu jest fajna katastrofa. No i pamiętam, że w momencie wzięliśmy taki duży samolot pasażerski, napchaliśmy go jeszcze takim ręcznie robionym prochem, takim nieudolnie robionym prochem, ale żeby był większy efekt, na sam czub daliśmy taką próbówkę z benzyną. W związku z czym, i przyczepiliśmy od Krzysia z czwartego piętra linkę, na dole stał Mirek Zbrojewicz i trzymał tą linkę. I ja wrzuciłem tam zapałkę do środka, ale jakoś się nie chciało zapalić. No i tak wrzuciłem drugą zapałkę, znowu jakoś się nie bardzo chciało zapalić, więc zajrzałem tam do środka, no i w tym momencie dostałem takim ogniem w twarz. Pamiętam, miałem taki nowo zrobiony sweter, który mama mi jakby zamówiła u pewnej pani, która robiła te swetry. I dostałem taką palącą się siarką. Otarłem się tylko, zgasiłem tą siarkę, bo ona się jeszcze paliła. No i zobaczyłem takie smugi dymu za tym samolotem. On leciał takim fantastycznym, koszącym lotem. Doleciał mniej więcej do miejsca, gdzie właśnie Mirek był. Mirek już puścił tą linkę, ale on poleciał jeszcze dalej i na końcu eksplodował w takiej wielkiej, wielkiej kuli ognia. I wtedy spojrzałem na mój sweter i zobaczyłem takie dziury na tym swetrze. Po prostu myślałem, że mnie <laughs> mama zabije. Po prostu, bo to nowy sweter był już zupełnie do wyrzucenia. Aczkolwiek potem wpadłem na lepszy pomysł, mianowicie no nie dało się tych dziur załatać, w związku z czym ja je po prostu obszyłem taką białą nitką i chodziłem z takim swetrze z dziurami. Bardzo byłem dumny, ponieważ nikt nie miał takiego swetra, prawda? Chciałem też Państwu jeszcze opowiedzieć o mojej kotce. Ja oprócz tego, że miałem szczurzycę, miałem również kotkę w innym czasie, także one się nie poznały. Natomiast kotkę znalazłem kiedyś na klatce. Została chyba przez kogoś wyrzucona. Wydawało mi się, że ona strasznie miauczała, w ogóle ciągle miauczała i wydawało mi się, że jest strasznie głupia, w związku z czym została nazwana Rozalka. Okazała się najmądrzejszą kotką na świecie. Naprawdę to była wyjątkowo mądra kotka.
W dodatku miała zupełnie niekocie zwyczaje. Otóż po pierwsze nauczyła się bardzo szybko otwierać drzwi z klamki. Potem, ponieważ myśmy z żoną wynajmowali pokój u takiego człowieka, a ona sobie z tego pokoju swobodnie wychodziła i przychodziła do pokoju tegoż właśnie właściciela, no on sobie oczywiście tego nie życzył, w związku z czym postawiliśmy klamki pionowo. Kotka bardzo szybko nauczyła się również otwierać te drzwi z klamki pionowo. W dodatku ta kotka miała taki zwyczaj, że chodziła sobie, zwykle koty, które tutaj na osiedlu mieszkają, raczej przemykają się gdzieś tak, żeby ich nie było widać, raczej boją się psów. Rozalka psów się absolutnie nie bała. Zupełnie. Chodziła sobie tam, gdzie chciała w ogóle. I co więcej, nawet pamiętam, jak jeszcze z mamą mieszkałem i ponieważ mama miała również suczkę, ta suczka miała szczeniaki. Rozalka uznała, że te szczeniaki są jej również, w związku z czym nimi się również opiekowała, ale wtedy rozwinął jej się instynkt obronny i siadała sobie w oknie i kiedy tylko zobaczyła jakiegoś obcego psa, który się pojawiał na podwórku, następowała, wyskakiwała z tego okna, bo to na parterze, i następowała szarża i pies był przepędzany natychmiast z podwórka. No i ona zwykle też, jak na przykład mama szła do sklepu, Rozalka oczywiście za nią, szła sobie pod sklep. Pod sklepem stały psy, które były przywiązane na smyczy i obok nich Rozalka sobie stała i czekała, aż mama albo ja zrobimy zakupy i wróci sobie swobodnie do domu. Kiedyś pamiętam właśnie tak idąc, jakiś pies, który nie bardzo ją znał, nagle zobaczył, patrzy, kot idzie, o rany, kot! I taka szarża na Rozalkę, prawda, zaraz popędzę kota, tak. I biegnie, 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 w momencie Rozalka go zauważyła, spojrzała tak na niego, piesek stanął jak wryty, po czym odwrócił się, o co chodzi, nic się nie stało i natychmiast się <laughs> zmył czym prędzej. Rozalka nawet nie musiała nic zrobić, wystarczyło, że na niego popatrzyła. Rzeczywiście była absolutnie wyjątkową, wyjątkową kotką. Uwielbiałem podróżować. Podróżowałem jako młody człowiek. Wtedy był fantastyczny sposób podróżowania dla młodych ludzi, ponieważ podróże są zwykle drogie, a młodzi ludzie pieniędzy nie mają, a podróżować chcą. W związku z czym wymyślono kiedyś, i to chyba nawet w roku mojego urodzenia, w 57 roku, wymyślono coś takiego jak autostop. I ja oczywiście nie w 57 roku, ale w latach 70. jakby skorzystałem z tego autostopu i zjechałem właściwie rzeczywiście całą Polskę tym autostopem. Wtedy się fantastycznie jeździło po Polsce autostopem. Kierowcy bardzo chętnie zabierali, bo w tych książeczkach stopu były takie talony i te talony rozdawało się kierowcom i oni często wygrywali na to, a to ktoś mi mówił, jakiś kierowca, że wygrał telewizor, inny lodówkę. To rzeczywiście była taka loteria, która faktycznie się sprawdzała. W każdym razie zaraziłem się tymi podróżami. No i potem Już w dorosłym życiu kontynuowałem je, znaczy jeszcze wtedy pamiętam, jak objechaliśmy tak całą Polskę, pamiętam, że z Mirkiem Zbrojewiczem tak jeździliśmy po tej Polsce, ale w końcu wpadliśmy na pomysł, żeby pojechać za granicę. Za granicę wtedy to był jeszcze taki okres, kiedy można było do krajów socjalistycznych jeździć na dowód. Nie trzeba było paszportu. Zwykły dowód wystarczy, dowód osobisty. No i myśmy postanowili, ponieważ akurat Mirek wcześniej był na takim obozie harcerskim w Rumunii i postanowiliśmy pojechać do Rumunii. No fantastycznie, Mirek właśnie był tam niedaleko Oradei, chyba Oradei, już nie pamiętam, w każdym razie no, stwierdził, że tam jest bardzo fajnie, więc pojedziemy tam. No i ja pamiętam, wtedy już zacząłem malować, sprzedałem mamie jednego z moich kolegów chyba dwa obrazy, zarobiłem 2000 złotych. To było niewiele, ale dla nas to było wystarczająco. I umówiliśmy się tak, że spakujemy plecaki. Z samego rana pójdziemy, żeby być o 6 rano pod bankiem, ponieważ bank się otwierał o 7, żebyśmy byli pierwsi w kolejce, wymienimy pieniądze i pojedziemy, od razu wyjdziemy na trasę, pojedziemy do Rumunii. Fantastycznie, cały plan, rzeczywiście rano wstaliśmy, poszliśmy pod bank, byliśmy pierwsi w kolejce, przychodzimy do kasy i mówimy, chcieliśmy wymienić leje, czyli te pieniądze, które tam wtedy w Rumunii obowiązywały. A pani spojrzała na nas i powiedziała, nie ma. Nastąpiła kompletna konsternacja, bo zupełnie nie wiedzieliśmy, nie byliśmy na to przygotowani. No to może w takim razie na Węgry, no to może forinty. Pani spojrzała na nas i powiedziała, nie ma. A my tu plecaki spakowane i tak dalej, no i już zupełnie nie wiedzieliśmy, co zrobić. I spytaliśmy, a co jest? Są lewa. A gdzie to jest? W Bułgarii. No to jedziemy do Bułgarii. <laughs> Za 8 dni byliśmy w Warnie. <laughs> I tak żeśmy właśnie trafili do Bułgarii, przejeżdżając oczywiście przez te wszystkie kraje.
Poczucie wolności.
No, mogę jeszcze opowiedzieć o tym, jak właśnie przyjechaliśmy do Budapesztu. O Budapeszcie wtedy nic nie wiedziałem zupełnie. Wiedziałem tylko, że jest dworzec Keleti, Keleti Pu, więc kiedy nas wysadził jakiś człowiek z samochodu, podszedłem do jakiegoś Węgra i patrząc mu prosto w oczy powiedziałem Keleti Pu <laughs> z takim znakiem zapytania, a on na to powiedział Egeseget tam i coś mi wskazał, ponieważ węgierski oczywiście jest takim językiem, który jest zupełnie dla Polaków niezrozumiały, no ale w każdym razie pokazał nam kierunek i myśmy rzeczywiście do tego dworca Keleti doszli. Plan był taki, że zostawiamy bagaże, czyli te wielkie plecaki, które ważyły po 20 kilo, zostawiamy w przechowalni bagażu i idziemy Zwiedzać Budapeszt. No i wtedy się okazało, że w Budapeszcie akurat leciał film Lot nad kukułczym gniazdem Milosza Formana, który wtedy jeszcze w Polsce nie leciał. W Polsce jeszcze go nie było, a bardzo chcieliśmy zobaczyć ten film. Jakoś wtedy nam się nie udało, ale stwierdziliśmy, że obejrzymy go, kiedy będziemy wracać. I rzeczywiście, kiedy wracaliśmy z Bułgarii, zatrzymaliśmy się znowu w Budapeszcie, ale zostało nam już wtedy tylko 11 forintów. 11 forintów już naprawdę było strasznie cienko. Pamiętam, że jeszcze wtedy paliłem papierosy i w zasadzie, a już nie stać nas było na papierosy, w związku z czym zbieraliśmy pety na przystanku, takie dłuższe, bo na przystankach najlepiej było, dlatego że często ktoś zapalał papierosa, po czym przyjeżdżał autobus i on go wyrzucał i po prostu był zwykle na przykład cały papieros. I poszliśmy na wyspę Małgorzaty i na tej wyspie Małgorzaty niestety strasznie zapragnąłem do ubikacji. No ale do ubikacji niestety, żeby pójść, trzeba zapłacić. Zapłacić, a my mamy tylko te 11 forintów, jeszcze nie wiemy, ile bilety będą kosztować. No ale chodzimy, chodzimy, nigdzie nie ma żadnych krzaków, więc no już niestety złamałem się i mówię, no muszę, muszę, no już niestety muszę. Poszedłem do tej ubikacji, zapłaciłem tego jednego forinta, po czym taki zły na siebie byłem, że siadłem w tej ubikacji i po prostu taki wściekły byłem, że zwieracze oczywiście nie puszczały i nijak po prostu nie mogłem nic zrobić. Nagle tak, wydałem tego forinta, nie zrobiłem tego, co miałem zrobić, wyszedłem wściekły z tej toalety, po czym po prostu nie zważając na nic, znalazłem najbliższe krzaki i po prostu w krzakach zrobiłem to, co miałem zrobić. Potem poszliśmy do kina i okazało się, że najtańsze bilety są po 5,50. Mirek Zbrojewicz patrzy na mnie i za chwilkę widzę, że mnie utopi w łyżce wody albo po prostu zabije. Oczywiście przypuszczałem, że pewnie kupi sobie sam bilet i pójdzie sam na ten film. W pewnym momencie słyszę, o cześć Tolo! Okazuje się, że pół naszego podwórka <laughs> przyjechało właśnie do Budapesztu i oczywiście pożyczyli nam <laughs> pieniądze na bilet. Obejrzeliśmy ten film Milosza Formana po angielsku z węgierskimi napisami, ale to było naprawdę coś niesamowitego.
Czyli na kolegów z podwórka, z osiedla młodych można liczyć.
Można było liczyć, tak jest.